Witam na kanale Nowato. Dziś połączenie aż sześciu diamentów, czyli Mitsubishi Heavy i Mitsubishi Electric w jednym stały domu. To wracamy do inwestora, któremu kiedyś robiliśmy przygotowanie, przygotówkę tak zwaną, czyli położyliśmy przewody freonowe, zasilanie i odprowadzenie skroplin w ścianach, w bruzdach. A teraz y, trzy, multi, y, trzy jednostki ścienne do jednego multika wraz z ekipą ze Śląska, moich instalatorów zaprzyjaźnionych. Zrobiliśmy tutaj, dokończyliśmy tę instalację. No i e, oczywiście te, e, ponieważ to jest e, Mitsubishi Heavy Premium, one same dałyby radę ogrzać te trzy pomieszczenia, w których są zawieszone, ale oczywiście nie ogrzałyby tych innych pomieszczeń. Dlatego tutaj poszliśmy w kierunku absolutnego komfortu.
Tym się różni Mitsubishi od Chińczyków, że ledwo ją słychać.
Mm, Możesz też od razu klientowi powiedzieć?
Tak jak wspomniałem, do pełnego komfortu potrzebny jest jeszcze zubadan na podłodze. To jest sto procent podłogówki na dwóch poziomach. I to ciekawostka, nagram o tym następny film, ponieważ udało nam się tutaj zrobić pierwszy raz w życiu i z tego co wiem w Polsce też e, autoadaptację na dwóch równoważnych obiegach. Także zapraszam do oglądania następnego filmu, a tu chłopaki ze Śląska, jak zwykle z humorem. Proszę zobaczyć.
No.
No.
No, jakbyś tak zbierał przez dziesięć lat.
O, emerytura.
Nowy projekt filmowej czapki.
No i przechodzimy do instalacji Zubadana. Tak jak wspomniałem, dwa obiegi grzewcze, parter i piętro. I razem z inwestorem stwierdziliśmy, że fajnie by było, jakby były sterowane oddzielnie, czyli można było temperaturę ustawiać oddzielnie na parterze i piętrze.
Ale taki nóż, że ja sobie od razu tym nożem ten, yy, zobacz co zrobiłem.
Ale co ważne, pierwszy raz w historii będzie to sterowane poprzez system autoadaptacji na jednym i na drugim obiegu.
Zalało się ze mnie?
Do tej pory było tak, że albo robiło się jeden obieg, albo drugi obieg był sterowany z krzywej grzewczej. Do, natomiast jest to możliwe przy obiegach równorzędnych, czyli jeżeli są dwie podłogówki albo dwa a, systemy grzejnikowe takie same.
Nie będę.
Dobrze, to są, to są śląskie instalatory.
Zawór calowy. Z tłumkiem.
Po, na Mazowszu.
Po wszystkim.
Po instalacji.
Jeden calowy stąpowy.
Zrobił się wieczór, inwestycja skończona. Wracamy. Zrobiliśmy to dosyć sprawnie, ponieważ było nas czterech, a nie dwóch jak zwykle. No i co? Zapraszam chętnych z tych marek, które mamy premium. Naprawdę nie boimy się ich instalować daleko od siebie, czy to na Śląsku, czy na Mazowszu, ponieważ marki premium dają ten spokój, że tam się nic nie będzie działo. Zapraszam chętnych, pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.